Czarnków. Proszę tonowo wybrać numer wewnętrzny lub poczekać na zgłoszenie sekretariatu. Sekretariat 11. Ewidencja ludności, działalność gospodarcza 65. Podatki 18. Księgowość 26. Miejscowe plany 21. Gospodarka mieszkaniowa inwestycje 16. Ochrona środowiska 23. Drogi 22. Kadry 30. Biuro Rady Fundusz Sołecki 31. Promocja i OSP 63.
Słucham? Halo?
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Z kim rozmawiam?
Spicker Sandra, sekretariat Urzędu Gminy Czarnków.
Bardzo dziękuję. Ja chciałam z Bolesławem Chwarścianek rozmawiać.
Mm, Pan wójt jest niestety teraz zajęty. Może spróbuje pani tak za kwadrans?
Nie, proszę panią, ja nie będę próbować, bo to jest szkoda mojego czasu. Y, To y, z zastępcą poproszę.
E, nie ma pani wójt.
A dlaczego nie ma?
E, e, będzie później. E, jest sekretarz dostępny, to nie wiem, sek- panem sekretarzem może?
No to poproszę z panem sekretarzem.
To już.
Znaczy się z Mariuszem Grzegorek, tak?
Tak, tak. A pani Mądrawska, tak?
Nie, proszę panią. Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska.
Dobrze.
Dziękuję.
Pani Karolina Mądrawska.
Urząd Gminy Czarnków, słucham.
Y, Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Nie ma tutaj y, Bolesława Chwarścianka, bo jest zajęty. Pani Moniki Piotra y, też nie ma, więc y, połączono mnie z panem. I ja mam jedno pytanie. Jak długo będzie wisiała ukraińska flaga y, na tym placu, y, na którym wczoraj były argo, e, e, argotargi e, rolnicze, na których też brałam udział?
Wie Pani co, ale pani mówi o mieście, a my obsługujemy gminę.
A to jest jakaś różnica?
Tak, oczywiście, że tak. Jest Urząd Miasta osobno i Urząd Gminy Wiejskiej jest osobno. To jest różnica.
A to wy nie protestujecie temu, co robi miasto, prawda? Przecież wczoraj gminy się wystawiały.
Wie pani co, no my...
Wczoraj gminy się wystawiały. I wy się pod tą ukraińską flagą wystawiacie?
Czy to jest.
Wie pani co, jeżeli, jeżeli, jeżeli e, pani sądzi, że jest coś niezgodnie z prawem zro- zrobiliśmy, to, to, to proszę napisać na piśmie.
Pan już pozyskuje taką informację ode mnie, że jest to niezgodne z prawem polskim. Znajdujecie się na terenie mocarstwa polskiego, naturalnego mocarstwa polskiego. Okupujecie tutaj tą ziemię. Więc proszę się zastanowić nad tym, co robicie. Ja nie będę pisać, ja nie będę pisać do was.
Nie wiem, nie wiem, co pani ma na myśli. Ja, wie pani, rozmawia pani ze mną, a ja żadnej ziemi nie okupuję.
No jak to pan nie, jak to pan nie okupuje?
Także nie wiem, co pani... Wie pani, co znaczy, to znaczy okupacja?
Tak, wiem, proszę pana, i to pan się powinien zapoznać jako prawnik, bo myślę, że ma pan wykształcenie prawnicze, jeśli jest pan na stanowisku sekretarza.
Ech, tak mówiłem, jeżeli pani sądzi, że zrobiliśmy coś niezgodnie z, z prawem, to, to...
Rozmowa jest nagrywana, proszę pana, będzie na YouTubie. Działacie cały czas niezgodnie z prawem. Chciałam rozmawiać z tym oszustem wójtem, bo on się cały czas tutaj reklamuje, lansuje z Martą Kubiak. Oczywiście Marta Kubiak wczoraj nie podeszła na, do mojego stanowiska, bo się boi odpowiedzieć na moje pytanie, kiedy glifosat zostanie usunięty z ziemi polskiej. Pan sobie odsłucha tą rozmowę i wszyscy, którzy okupujecie Czarnków. Do miasta już nie będę dzwonić, bo nie będę się denerwować. To waszym zadaniem.
No właśnie,
Słucham?
wie pani, wie pani co, nasze urzędy działają według właściwości, tak jak powie- pani powiedziałem.
Jakiej właściwości?
My mamy
Jakiej właściwości? Okupanta.
miejsce miejscowa, to, to jest właściwość miejscowa.
Polinu. Andrzej Duda, Andrzej Duda jest marionetką Polinu. I proszę sobie to wziąć do głowy, poukładać trochę w tych głowach.
Dobrze, dobrze. To Dziękuję za informację.
Będzie, będzie rozmowa na kanale Karolina Mądrawska. Wszystkiego dobrego życzę.
Dobrze, dziękuję. Do usłyszenia.
Do usłyszenia. Tak jak słyszycie, ludzie są albo świadomi, albo nieświadomi tego, co robią w urzędach. Ja naprawdę nikogo nie mam zamiaru atakować i biegać, ale niech będą wiarygodni. Niech sprawują swój urząd tak, jak przystało na polskiego urzędnika, a nie marionetki Polinu. Oni nie widzą w ogóle różnicy, e, czy wisi ukraińska flaga, czy wisi e, tego, tej całej bandy europejskiej. Ciągle coś e, dostają. Tak. Co dostają? Zabierają ludziom, którzy ciężko pracują po 12 godzin. Podatek goni podatek. Wszystkiego dobrego życzę. Tak jak powiedziałam, nawet tym patałachom w rządzie i wszędzie, we wszystkich urzędach. Wszystkiego dobrego.